Dzisiaj króciutki wstęp, najlepsze memy po pierwszym odcinku ósmego sezonu. Chyba u wszystkich powrót Gry o Tron wzbudził niesamowite emocje. Myślicie, że jakby Winterfell upadło, nie zapomną o Branie? Dawid Stark, Bran Podsiadło. A teraz chronologicznie. Bran czeka na Jaime'ego. Dochodzi do spotkania bohaterów. Rodzi się piękna przyjaźń. Jon od zawsze był bardzo rodzinny. Jednak nie wszystkim to odpowiada. Ups. Chyba jednak nie. Trzeba mieć w życiu priorytety. Jak to? Nie będzie słoni? A jednak. Może Cersei właśnie na to liczyła. Może macie ochotę na kurczaka? Czy tylko mi zmroziła krew w żyłach ta scena? Podsumowanie odcinka szybciej niż w serii na szybko. Mały bonus dla wytrwałych? Może to jej sprawka? Zostaw odpowiedź w komentarzu. Było mi bardzo przyjemnie zaprezentować ten materiał. Jeżeli Ci się spodobał, zostaw ślad po sobie w formie lajka. Chcesz więcej materiałów z Gry o Tron? Zostaw subskrypcję. Ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia niebawem.